Cześć, <clears throat> nazywam się Paulina Lupa i jestem fotografem, stylistką i choreografem oraz producentem. Jak widzisz, jestem na spacerze. Chcę dzisiaj porozmawiać z Tobą na temat, od strony stylistki, na temat kamizelek. Jak widzisz, jest to bardzo fajne rozwiązanie na tak zwane dni. O, tu Ci pokażę. To jest moja kamizelka dzisiejsza. Tak to wygląda. Jest to bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które, no, ja nazywam ich zmarzluszkami, ponieważ jakby trzeba utrzymywać to ciepełko przy ciele, a jakby nie jest to tą kurtką, która jest, kojarzy nam się z czymś bardziej zimowym, czy takim dniem, gdzie po prostu albo pada deszcz, albo no nie jest jakby takim pozytywnym wydźwiękiem, więc kamizelka jest fajnym rozwiązaniem, tym bardziej, że można zawsze ją po prostu fajnie też złożyć, zależy oczywiście od jej puchowości. Można po prostu ją złożyć jakby schować do torebki, więc też jest takim fajnym gadżetem, ale też może robić również za coś, taki element modny. Nie jest kamizelka jakimś wielce popularnym, jakby to nie było ubraniem. Mało kto wie, jak to wykorzystać. Najczęściej wykorzystujemy to gdzie? No jedziemy gdzieś na wakacje, czy nieśmiertelne kamizelki dla starszych osób, które po prostu noszą w kolorze beżowym, czy rybacy, którzy po prostu potrzebują mnóstwa kieszonek. <laughs> Przynajmniej tak mi się kamizelki kojarzą. Albo ewentualnie właśnie taki sportowy wydźwięk. A kamizelki tak naprawdę mogą być również modne, mogą być również właśnie tym takim znakiem stylu. Także kiedy będziesz wybierać oczywiście kamizelkę, to patrz nie tylko na to, czy ona daje ci to ciepełko, czy ewentualnie ma być tylko tym elementem dodatkowym, właśnie tym takim stylowym, ale bardzo ważne jest, żeby zwrócić uwagę na kolor, ponieważ ten kolor, on będzie właśnie określać nasz typ urody, to on będzie dodawać nam tej świeżości na twarzy, tego piękna, tego, że ludzie będą chcieli spojrzeć nam w twarz, ponieważ musisz wiedzieć, że dzielimy się na 4 pory roku i wszystko zależy od tego, jaki masz kolor włosów, kolor cery, kolor oczu. Ja w tym oczywiście pomagam, jak widzisz, w doborze, więc jeśli masz ochotę, zadzwoń. Jak widzisz, ja mam kolor dzisiaj właśnie taki żółty, bardzo ostry, bardzo mocny, dobrany do koloru granatowego bluzy. Zaraz Wam tutaj pokażę. Przepraszam, tu jakieś dzieciaczki robią różne manewry. O, może to słoneczko Wam bardziej... O, widzicie? Jest to kolor żółty. Bardzo ostry, bardzo mocny.
I mam granatową bluzę. No i to połączenie po prostu idealnie gra, ponieważ są to moje kolory i robią one właśnie wszystko tak, żeby moja twarz, moja buźka była najważniejsza. A jestem typem kolorystycznym zima, tak więc ostre barwy tym bardziej są po prostu potrzebne. Jakby one podkreślają to, co jest najważniejsze. Więc jeśli masz ochotę dowiedzieć się czegoś więcej i chcesz, żeby twoje życie stało się łatwiejsze, przyjemniejsze, żebyś patrząc w lustro po prostu zrobiła o wow, no to zapraszam cię do kontaktu paulinalupa.com. Na razie.